Ta wybitna Polka zapisała się na kartach historii jako pisarka, działaczka społeczna i konspiratorka. Była jedną z pierwszych osób broniących tezy, iż kobiety i mężczyźni są równi. Dążyła do polepszenia sytuacji kobiet przede wszystkim przez ich edukację i nie bała się otwarcie krytykować myśli, które temu dążeniu zagrażały. Cześć, jestem Ania i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o fascynujących losach Narcyzy Żmichowskiej. Narcyza Żmichowska przyszła na świat czwartego marca tysiąc osiemset dziewiętnastego roku w Warszawie. Jej matkę, Wiktorię z Kiedrzyńskich, przewieziono tam w trakcie porodu. Niestety, kilka dni po urodzeniu córki kobieta zmarła, zostawiając męża Jana Żmichowskiego z dziewięciorgiem dzieci. Rodzina Żmichowskich pochodziła ze zubożałej szlachty. Ojciec przyszłej pisarki był powstańcem kościuszkowskim i miłośnikiem francuskiej rewolucji. Na cześć dni z jakobińskiego kalendarza nazwał nawet czwórkę swoich dzieci: syna Hiacynta i córki Hortensję, Lilię oraz właśnie Narcyzę. Żmichowski zdawał sobie sprawę z istoty edukacji, niezależnie od płci. Zaś brak rodzinnego majątku pozwalającego na wygodne życie jedynie utwierdzał go w przekonaniu, że tylko odpowiednie wykształcenie będzie w stanie zapewnić dzieciom utrzymanie oraz w miarę godne życie. Jako samotny ojciec zmagał się jednak z wychowywaniem tak licznego potomstwa. Na szczęście z pomocą w tym zadaniu przyszła rodzina. Po śmierci matki starsze dzieci albo wyjechały do szkół, albo podjęły pracę zarobkową. Młodsze zaś, w tym właśnie Narcyza, trafiły pod skrzydła cioć i wujków. Choć rodzeństwo zostało rozdzielone, to udało mu się zadbać o rodzinną więź, która przetrwała lata. Dzieci widywały się na rodzinnych spotkaniach oraz świętach u ojca. Z czasem również zaczęły prowadzić korespondencję i mogły liczyć na siebie w trudnych chwilach.
Narcyza okres dziecięcy spędziła u stryjostwa Tekli i Józefa Żmichowskich. Od najmłodszych lat wyróżniała się bystrością umysłu i inteligencją. Chętnie zdobywała wiedzę i poszerzała horyzonty. A że nie wyróżniała się urodą, wielu wręcz uważało ją za brzydką, to bardzo szybko została jej wytyczona ścieżka zawodowa guwernantki, do której zaczęła być przygotowywana już od siódmego roku życia. Dziewczynka najpierw trafiła do prywatnej pensji prowadzonej przez krewną jej matki, Zuzannę Wilczyńską, a następnie do Warszawskiego Rządowego Instytutu Guwernantek, gdzie jej edukacją zajęła się Klementyna Hoffmanowa. Niestety, ideały wpajane przez słynną pedagogzkę nie trafiały do Narcyzy. Uważała je za zbyt męskie, konserwatywne i nawet momentami niepatriotyczne. Widzicie, Żmichowska dorastała w świecie, w którym w wyniku powstań oraz emigracji spora część kobiet musiała sama sobie radzić w codziennym życiu. A wychowywanie w myśl bycia dobrą żoną w tym zadaniu im nie pomagało. Z czasem wszystko to sprawi, że Narcyza opracuje swój system pedagogiczny, nakłaniający dziewczęta do samodzielności w myśl słów: uczcie się, jeśli możecie, umiejcie, jeśli potraficie i myślcie o tym, żebyście same sobie wystarczyły, bo w razie potrzeby nikt na was z opieką oraz wsparciem nie czeka. Zanim jednak zaczęła rozpowszechniać te poglądy, sama musiała tę samodzielność oraz niezależność osiągnąć. Instytut ukończyła mając piętnaście lat. W teorii dyplom umożliwiał jej nawet otwarcie własnej pensji. W praktyce nie było to takie proste. Głównym ograniczeniem były oczywiście pieniądze. W takiej sytuacji bez odpowiedniego polecenia mogła liczyć przede wszystkim na posadę u krewnych lub bliskich rodziny. I tak też się stało. Pierwszą pracę otrzymała u krewnych matki, państwa Kiedrzyńskich. I tam zderzyła się z rzeczywistością w bardzo brutalny sposób.
Jej pracodawcy wydawali jej się banalni, puści oraz podporządkowani celom materialnym. Męczyła się w tym środowisku, w którym na domowych półkach nie stały książki, a rozmowy były płytkie i pozbawione jakiejkolwiek refleksji. Tak spędzone dwa lata odbiły się na jej zdrowiu psychicznym, wprowadzając w depresję i ściągając do głowy myśli samobójcze. Narcyza miała potrzebę rozwoju, a to ciężko było realizować jako prowincjonalna guwernantka. Z wybawieniem z tej sytuacji przyszła Zuzanna Wilczyńska, która zarekomendowała swoją byłą podopieczną rodzinie hrabiostwa Zamojskich. I tak w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku Narcyza trafiła do Paryża, który odmienił jej życie. Jednak nie obeszło się bez problemów, a nawet skandalu. Zamojscy w stolicy Francji mieszkali już od dłuższego czasu. Nie byli jednak zadowoleni z tamtejszych guwernantek. Były one dla nich zbyt postępowe. Zresztą nie tylko one. Hrabiostwo było bardzo konserwatywne w swoich poglądach i zamknięte w określonych ramach myślowych. Dla nich nawet Mickiewicz był wywrotowcem. Nie tego spodziewała się Żmichowska. Jednak nie przeszkodziło jej to w postawieniu na siebie i swój rozwój. W Paryżu stała się prawdziwą buntowniczką. Do perfekcji doprowadziła swój francuski i znacznie poszerzyła horyzonty. Poranki spędzała w Bibliotece Narodowej, gdzie czytała po francusku i włosku powieści oraz książki filozoficzne. Zaczytywała się w dziełach Leibniza, Fichtego, Kanta czy Schellinga. Lewicowe poglądy coraz mocniej znajdowały wydźwięk zarówno w jej myślach, jak i zachowaniu. W stolicy Francji Żmichowska spotykała się również z bratem Erazmem, emigrantem po powstaniu listopadowym. To właśnie za jego zachętą zaczęła uczęszczać jako jedna z pierwszych kobiet na posiedzenia Akademii Francuskiej. Na tym jej przemiana się nie skończyła. Pod wpływem mieszkających w Paryżu emancypantek skróciła włosy oraz zaczęła palić cygaretki. Głośno również wygłaszała opinię Henri'ego de Saint-Simona o tym, że kobieta jest równa mężczyźnie. I to we wszystkim.
Ta przemiana oczywiście nie spodobała się Zamoyskim. Oni jednak też nie kupili Narcyzy i nie chodziło tutaj wyłącznie o wcześniej wspomniane poglądy. Czas spędzony w domu hrabiostwa bardzo krytycznie nastawił Żmichowską wobec arystokracji. Wąskie horyzonty, odcinanie się od polskiej emigracji, tkwienie w skostniałych przekonaniach oraz złe traktowanie służby i osób od nich niższych stanem. Nie było to środowisko, w którym Żmichowska pragnęła długo przebywać. Zresztą odczucia te były obopólne. Zamoyscy podziękowali Narcyzie za współpracę i zdecydowali się ją odesłać z powrotem na polskie ziemię. Nie nastąpiło to jednak od razu. Hrabiostwo zwlekało z organizacją jej powrotu przez kilka miesięcy. Czas ten Żmichowska spędziła w towarzystwie swojego brata. Żyli skromnie, ale był to jeden z najlepszych okresów w jej życiu. Erazm był działaczem Towarzystwa Demokratycznego Polskiego i przez jego niewielkie mieszkanie przetaczały się różne ważne osoby działające w ramach tej emigracyjnej organizacji. W tym czasie Narcyza miała okazję nawiązać wiele ciekawych i determinujących jej dalsze życie znajomości, w tym z Józefem Wybickim i Ludwikiem Mierosławskim. Nie mogła jednak we Francji pozostać na zawsze. W tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku została zmuszona do powrotu do kraju. I to w skandalicznych, jak na tamte czasy, okolicznościach. Widzicie, Zamoyscy nie mieli problemu z zapłaceniem za jej podróż powrotną, do której byli zobowiązani. Mieli za to problem, by zorganizować na czas tej podróży towarzystwo Narcyzie. W dziewiętnastym wieku samotna podróż, szczególnie na tak dużą odległość, była dla kobiety nie do pomyślenia i wiązała się z wywołaniem niemałego skandalu, a ten mógł na stałe zszargać reputację Narcyzy. Niestety, Żmichowska nie mogła już dłużej zwlekać z powrotem i postanowiła wyruszyć w drogę samotnie. W trakcie podróży rzeczywiście musiała mierzyć się z niestosownymi zaczepkami ze strony mężczyzn oraz niewybrednymi komentarzami podróżnych. Zaś plotki na temat jej samotnej eskapady oraz pobytu w Paryżu szybko wyprzedziły ją samą i dotarły do kraju, rozsławiając jej imię. Mówiono chociażby o tym, że miała się wdać w romans z samym Balzakiem.
Warto tutaj wspomnieć również, że jej złe relacje z Zamojskimi oraz spotkania z polską emigracją nie były znane wyłącznie rodzinie i socjecie, ale także carskiej policji, która bacznie przyglądała się zachowaniu powracających do kraju rodaków. Sprawiło to, że Narcyza na jakiś czas musiała zniknąć ze świecznika, co nie okazało się takie trudne. O dziwo plotki na jej temat nie wpłynęły negatywnie na jej karierę. Wręcz przeciwnie. Mimo iż nie zrezygnowała z nowo nabytych ekscentrycznych nawyków, to perfekcyjny francuski oraz paryska edukacja sprawiły, że stała się bardzo pożądaną guwernantką. Tak trafiła do majątku Stanisława Kisieleckiego pod Łomżą, gdzie rozpoczęła nauczanie czwórki jego dzieci. Jednocześnie bywała w Warszawie, w której nawiązała wiele ważnych kontaktów z ówczesną śmietanką intelektualną. Czuła, że praca guwernantki jej nie wystarcza. Coraz mocniej zaczęła się skłaniać w stronę pisania. I tak w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku pod pseudonimem Gabriela zaczęła publikować swoje teksty oraz poezję na łamach czasopism Pierwiosnek, Pielgrzym czy Przegląd Naukowy. Jej twórczość była pełna symbolicznych treści, nawiązujących do mitologii Słowian. Prowadziła również niebezpieczny kolportaż broszur z Towarzystwa Demokratycznego oraz zakazanych przez zaborcę książek. Tak zapoczątkowała swoją niezwykłą działalność konspiracyjną. Pod patronatem Towarzystwa Demokratycznego zaczęła również tworzyć konspiracyjną pensję dla dziewcząt, której program nauczania miał być dwutorowy. Po pierwsze, uczennice miały zdobywać wiedzę w zakresie gospodarczo-praktycznym. Ten obszar był dedykowany dziewczynom, które chciały spełniać się w roli żony oraz matki. Miał on im gwarantować wiedzę i umiejętności pozwalające na sprawne i przedsiębiorcze zarządzanie nie tylko domem, ale również szeroko pojętym domowym gospodarstwem. Drugi tor nauczania miał pozwolić kobietom na rozwój naukowy i dalszą karierę. Obie zaś ścieżki łączyła wspólna idea wychowania kobiety samodzielnej, myślącej, patriotki i do tego nawiązującej siostrzane relacje z innymi kobietami. Narcyza nazywała te związki posiestrzeniem.
Skąd w ogóle taki pomysł na edukację? Tu właśnie wracamy do wcześniej wspomnianego przeze mnie świata, w którym przyszło żyć Narcyzie. Była to rzeczywistość popowstańcza, w której wiele kobiet stawało się nagle głowami domu. Czy to w wyniku śmierci bliskich im mężczyzn, czy ich emigracji lub uwięzienia. I niestety, wiele z nich nie było w stanie podołać temu wyzwaniu. A głównym powodem był brak edukacji w zakresie chociażby zwykłej, codziennej gospodarczości. O posiadaniu zawodu lub fachu w ręku nie wspominając. Żmichowska wierzyła, że wszystkie kobiety powinny być zaradne. Niestety, panien z mniej lub bardziej zamożnych domów nie przygotowywano do radzenia sobie z trudami codziennego życia, co widziała na własne oczy podczas swojej pracy jako guwernantki. Jej działalność edukacyjna i społeczna zwróciła uwagę innych kobiet. Razem stworzyły koło entuzjastek, któremu Żmichowska przewodziła. Panie spotykały się w konspiracji w Warszawie w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku. Ich dyskusje były poświęcone kulturze, sztuce i literaturze, ale też tematom społecznym oraz politycznym. Dzieliły się również swoimi codziennymi problemami. Były ze sobą niezwykle szczere, a wszystko utrzymywały w tajemnicy swojego towarzystwa. Entuzjastki pragnęły żyć w świecie, w którym same decydowały o wyborze partnerów, kształciły się i posiadały możliwość publicznego wygłaszania poglądów. Obecnie koło entuzjastek uważa się za pierwszy polski ruch feministyczny. W tym gronie znalazły się między innymi Wanda Żeleńska, matka Tadeusza Boya-Żeleńskiego, Anna Skimborowiczowa oraz Bibianna Moraczewska. Oczywiście nie tylko samą przyjaźnią człowiek żyje. Choć Narcyza nie paliła się do małżeństwa, to przynajmniej dwukrotnie przekonała się, czym jest zakochanie. Jej pierwszą miłością był starszy od niej o rok Władysław Dzwonkowski. Był aktywnie zaangażowany w idee niepodległościowe i przez to również bardzo cenił sobie twórczość, jak i konspiracyjną działalność Narcyzy. Niestety, nie odwzajemniał jej uczucia. Żmichowska musiała odchorować to zauroczenie, składając jego klęskę na karb braku urody.
Jej drugą miłością, również nie do końca odwzajemnioną, miała być arystokratka Paulina Zbyszewska. O tym związku mają świadczyć niuanse ukryte w korespondencji pisarki oraz wspomnieniach jej bliskich, ale także zawoalowane wątki pojawiające się w jej twórczości, w szczególności w powieści Poganka. Główną bohaterkę Żmichowska miała wzorować właśnie na Paulinie, zaś siebie sportretowała w roli jej kochanka. Tematem przewodnim książki jest miłość rozumiana w różnych kontekstach. Historia była drukowana we fragmentach. Wywołała przy tym tak duże kontrowersje, iż opublikowano ją bez najodważniejszej sceny. Niestety, konspiracyjna działalność Żmichowskiej doprowadziła ostatecznie do jej aresztowania. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku została wydana za trzysta rubli rosyjskim służbom przez jednego z uczestników tak zwanego spisku rzemieślników. Narcyza brała w nim udział z ramienia entuzjastek. Miały one pomóc warszawskim rzemieślnikom utworzyć organizację niepodległościową, działającą w myśl pracy, prawdy oraz sprawiedliwości. Żmichowska na dwa lata trafiła do więzienia w Lublinie. Następnie została ukarana dodatkowym trzyletnim aresztem domowym w tym samym mieście. Cudem uniknęła zsyłki na wschód. Okres zatrzymania spędziła na nauczaniu. Niestety, choć wzięła na siebie całą winę, to nie uchroniła entuzjastek przed rozpadem. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku otrzymała zezwolenie na powrót do Warszawy. Tam dalej zajmowała się kształceniem młodych dziewcząt. Czas spędzony w więzieniu i domowym areszcie okupiła psychicznym załamaniem. Powoli również zaczęła zmieniać swoje podejście do romantycznych idei powstańczych. Zaś upadek powstania styczniowego zmianę tę przypieczętował. Publicznie również zaczęła krytykować program nauczania dziewcząt Klementyny Hoffmanowej, czego największe ujście dała we wstępie do jubileuszowego opracowania jej dzieł. Do dziś wielu badaczy zastanawia się, jakim cudem jej komentarz do prac pedagogzki został wydrukowany przez wydawcę bez jakiegokolwiek problemu.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku wszystkich jeszcze raz zaskoczyła, wybierając się w podróż do Paryża na światową wystawę. Niestety, jej pogarszający się stan zdrowia zmusił ją ostatecznie do powrotu do kraju. Zamieszkała na wsi, gdzie uczyła lokalne dzieci. Na krótko przed śmiercią wróciła jednak do Warszawy i zajęła się pisaniem utworu Czy to powieść o charakterze autobiograficznym. Nigdy go nie ukończyła. Zmarła dwudziestego piątego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku w wieku pięćdziesięciu siedmiu lat. Dziś dla większości pozostaje osobą nieznaną, zarówno pod kątem swojej twórczości, jak również działalności społecznej i konspiracyjnej. I jest to wielka szkoda, bo była kobietą niezwykłą oraz inspirującą, która potrafiła krytycznie spoglądać na otaczający ją świat. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach, kliknijcie w lubię to lub udostępniajcie go dalej. I pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, by zawsze być na bieżąco z odcinkami. Słyszymy się już wkrótce.